Rozkaz dzienny numer 1 komendanta marszu z dnia 6 sierpnia 2012 roku. Miejsce postoju Kraków Oleandry. Kompania, spocznij! Punkt pierwszy. Rozpoczynamy 32. po wojnie marsz szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Jak co roku ruszymy na szlak tych, którzy w 1914 roku na rozkaz Józefa Piłsudskiego poszli czynem wojennym budzić Polskę do zmartwychwstania. Witam uczestników tegorocznego marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Witam gorąco młodzież strzelecką i harcerską, uczniów ze szkół noszących imię Józefa Piłsudskiego, przedstawicieli Wojska Polskiego. Honorowy patronat nad tegorocznym marszem zgodziła się objąć pani Karolina Kaczorowska, małżonka ostatniego prezydenta II Rzeczpospolitej Ryszarda Kaczorowskiego, honorowego patrona marszu aż do tragicznej śmierci w katastrofie smoleńskiej. Dziękuję władzom państwowym, w szczególności Ministerstwu Obrony Narodowej, Urzędowi do Spraw Kombatantów, Radzie Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, Instytutowi Pamięci Narodowej, Województwu Małopolskiemu i Świętokrzyskiemu, władzom Krakowa i Kielc, a także Fundacji PKO Banku Polskiego, Grupie Bumar i Przedsiębiorstwu Handlu Zagranicznego Bartimex S.A. za pomoc okazaną przy organizacji tegorocznego marszu. Marsz w nawiązaniu do tradycji przedwojennej odbywać się będzie drużynami, a czas dojścia na poszczególne punkty kontrolne marszu będzie podstawą do oceny drużyn i przyznania nagród etapowych i całościowych. Marsz ma być okazją poznania historii, spędzenia miłych chwil na gościnnej ziemi małopolskiej i świętokrzyskiej. Dlatego chciałbym, aby każdy uczestnik swą postawą i zaangażowaniem w marsz udowadniał codziennie, że wart jest miana kadrówkowicza. Punkt drugi. Powołuję komendę marszu w składzie. Kwatermistrz Antoni Piekałkiewicz, zastępca komendanta marszu Dariusz Kaszuba, zastępca komendanta do spraw organizacyjnych Andrzej Fischer, zastępca komendanta do spraw wychowawczych Lucjan Muszyński, kapelan marszu ksiądz Grzegorz Idzik, komendant placu Zbigniew Kubieński, oboźny marszu Mirosław Zganiacz, szef trasy Piotr Pasiński, zastępcy szefa trasy Maciej Jastrzębski, Damian Witkowski, główny sędzia zawodów Weronika Wysocka, komisarz zawodów Sławomir Wolański, szef służby medycznej dr Piotr Kopiński, szef żandarmerii marszowej Jakub Filipiuk, przedstawiciel kapituły Przemysław Witek, oficer wychowawczy Jerzy Bożyk, szef biura komendy marszu Wojciech Lesiak, szef kancelarii marszu Michał Białach, oficerowie prasowi Edward Mizikowski, Wojciech Formański, adiutant komendy Jakub Kalisz, członkowie komendy marszu Jadwiga Muszyńska, Krzysztof Wojewódzki, Przemysław Firmanty. Punkt trzeci. Powołuję dowódców plutonów. Pierwszy pluton cywilny Andrzej Albiniak. Drugi pluton Związek Strzelecki Strzelec, ksiądz porucznik Grzegorz Idzik. Trzeci pluton Związek Strzelecki i Polska Organizacja Wojskowa, porucznik Piotr Augustynowicz. Czwarty pluton Związek Strzelecki Strzelec, Organizacja Społeczno-Wychowawcza, młodszy inspektor Jakub Radzięta.
Punkt czwarty. Plan dnia 6 sierpnia 2012 roku. Po uroczystościach na Oleandrach nastąpi przemarsz ulicami Krakowa na Nowy Kleparz. Uroczystości w Michałowicach z udziałem władz państwowych, wojskowych i samorządowych, godzina 9:45. Odprawa z szefem trasy, godzina 11. Wymarsz drużyn na trasę, godzina 11:30. Przybycie do miejsca zgrupowania pod Słomnikami, godzina 16:30. Powitanie na rynku w Słomnikach, godzina 17. Zakwaterowanie i kolacja, godzina 18:30. Odprawa komendy marszu, godzina 20:30. Apel wieczorny, godzina 21:30. Odprawa dowódców drużyn z szefem trasy, godzina 22. Cisza nocna, godzina 23. Kompania Baczność! Rozkaz podpisał komendant marszu, starszy inspektor Związku Strzeleckiego Jan Józef Kasprzyk. Kompania Spocznij!